Dzisiaj taka deszczowa, pochmurna aura i dość ciepła jak na początek grudnia. Powyżej zera w drugiej części dnia wszędzie termometry wskażą, więc faktycznie
Będzie padać? Deszcz oczywiście, raczej chyba, tak?
będzie padać deszcz w wielu miejscach, chociaż są takie miejsca, w których dzisiaj bez opadów deszczu, ale deszcz ze śniegiem na przykład w Zakopanem, więc tam, no i opady śniegu w górach, w wyższych partiach gór, tam możemy spodziewać się opadów śniegu. I poranek w wielu miejscach mglisty, deszczowy. Opady deszczu teraz na południowym zachodzie się pojawiają. Chłodny poranek w Zakopanem i chociażby w Katowicach, bo tam temperatura poniżej zera. Natomiast w drugiej części dnia także przewaga chmur na niebie, ale trochę się rozpogodzi. Opady deszczu na przeważającym obszarze Polski, a kolejne dni? Kolejne dni także pod znakiem deszczu i przewagi chmur na niebie. W sobotę możemy spodziewać się także deszczu ze śniegiem na Suwalszczyźnie i na Podlasiu. A już teraz zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Spójrzmy na mapy. Tak będą dzisiaj wędrowały chmury. Będzie ich dużo. Ale w drugiej części dnia zachmurzenie duże z rozpogodzeniami i na południowym zachodzie tu możemy głównie liczyć na rozpogodzenia, na przejaśnienia, a ma to związek z układem wysokiego ciśnienia z nad Austrii, który będzie nam poprawiał w tym regionie pogodę. Natomiast na pozostałym obszarze deszczowo i pochmurno. Sprawdzamy, jaka pogoda czeka nas w poszczególnych regionach. Na Pomorzu, Kujawach i Wielkopolsce zachmurzenie duże i całkowite, z opadami deszczu, a na termometrach do 6 stopni w Trójmieście, tam będzie dzisiaj najcieplej. Wiatr słaby i umiarkowany. Na Warmii, Mazurach, Mazowszu i Podlasiu także przewaga chmur na niebie, bez opadów deszczu w Łodzi, w Warszawie oraz w Olsztynie. Natomiast na Suwalszczyźnie i w Białymstoku będą pojawiały się przelotne opady deszczu na termometrach od 3 stopni w Suwałkach do 5 stopni w Warszawie. Wiatr słaby i umiarkowany. Na Podkarpaciu, na Lubelszczyźnie i w Małopolsce zachmurzenie duże z przyjaśnieniami i opady deszczu wszędzie. Opady mieszane jedynie na Podhalu i tu na termometrach 2 stopnie, 3 w Krakowie, w Rzeszowie, w Kielcach, a 4 stopnie zobaczymy na termometrach w Lublinie. Wiatr słaby i umiarkowany. Na Dolnym i Górnym Śląsku oraz ziemi lubuskiej zachmurzenie duże i umiarkowane, ale z szansą właśnie na przejaśnienia we Wrocławiu i w Opolu. Tutaj bez opadów deszczu. Natomiast w Katowicach i na ziemi lubuskiej te opady deszczu będą się pojawiać i na termometrach zobaczymy 2 stopnie w Katowicach, 4 w Opolu, we Wrocławiu, w Zielonej Górze i w Gorzowie. Wiatr słaby i umiarkowany. A więcej o pogodzie w aplikacji Pogoda Interia. Dziękuję i do zobaczenia.